Witam w następnym materiale z Suzuki. A dzisiaj pokażę Wam, co zamówiłem. Karton, paczkę mam w samochodzie, a więc żeby nie przedłużać, idziemy rozpakować. Zamówiłem matę do bagażnika, aby w bagażniku nie latały mi te rzeczy. Standardowo trzeba się jakoś tu dostać. Wiecie co, ja na spokojnie sobie to rozerwę, by nic nie uszkodzić, i za moment się widzimy. Mata gumowa, tak mniej więcej się prezentuje. Ale dobra, trzeba wyjąć z bagażnika wszystko, aby móc sobie tą matę ułożyć. Akurat ta torba jest na rzepę, była przyczepiona, więc nic tu ona nie latała. Ale tu mam narzędzia. Tu się jeszcze wstawi później taką skrzynkę, że się będzie układać różne rzeczy. No więc, żeby to nie latało, to dobrze mieć taką matę. Zobaczymy, jak będzie się spisywać. Dobra. No, czy jest tu czysto? W miarę czysto jest. Dobra, wyłączymy lampkę, żeby nie czerpać akumulatora i zobaczymy, którą to stronę. No, powinno być w tą stronę. Dobra, to pasuje ładnie.
No i dobra, i tak to będzie wyglądać. Chociaż gdyby się coś rozlało, czy coś w tym stylu, to nie zabrudzi mi się ta tapicerka materiałowa. Kurczę, muszę zawiasy nasmarować, bo strasznie skrzypią. Zobaczymy, czy to będzie latać, czy nie. Niby nie powinno. Ale się okaże. Dobra, zaraz to sobie wszystko poukładam. A więc tak to wygląda. Już niewiele się mieści do tej torby. Mówię, muszę sobie skrzynkę załatwić z piwnicy. Czy będzie to coś latać? No na razie wskazuje na to, że się trzyma. Tak jak widzicie, dużo jest takich wypustków gumowych. A więc powinno być ok. A więc powinno być ok. Dobra, lampkę zapalimy, niech ona się świeci. No to pójdzie do wywalenia śmieci. Nie będę przedłużał, bo tylko to miałem wam pokazać, rozpakowanie paczki, przymierzyć, jak to pasuje. A więc tak to wygląda. A jeśli chodzi o Suzuki, chyba wspominałem, że fotele do prania, tapicerkę do prania z tyłu ładniejsze są. No tutaj z przodu. Zobaczymy, czy uda się to na przykład uprać na tych bezdotykowych myjniach, takich parowych. Być może kiedyś pojadę.
A jakby nie dała rady, no to trzeba ręcznie by to uprać, oczywiście nie niszcząc, nie zalewając mat, bo mamy podgrzewanie foteli, więc trzeba ostrożnie tutaj w tej kwestii, aby nie lać zbyt dużo środka piorącego. Może macie jakieś preparaty, które możecie polecić, które dobrze piorą, albo macie doświadczenie z tymi myjniami takimi parowymi, które <clears throat> są na myjniach bezdotykowych, oczywiście nie na każdej, ale w tych większych miastach no spotyka się, jak nieraz przejeżdżam. Dobra, nie będę przedłużał, mam nadzieję, że dzisiejszy materiał Wam się spodobał. Jeśli tak, będzie mi miło, jeśli zostawisz lajka, komentarz oraz zasubskrybujesz kanał, aby być na bieżąco z nowymi materiałami. A więc trzymajcie się, do zobaczenia, hej!